Moi kochani, mamy dzisiaj 10 września, a to oznacza tylko jedno, że minął właśnie rok od wypuszczenia odcinka Nie dotykaj czerwonego koloru na blockstarplanet, serii, która bardzo wam się podobała ostatnio, kilka miesięcy temu i znowu powraca na kanał, ale w innej formie. Za chwilę wam wszystko wyjaśnię, a ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków z tej serii, albo z serii, którą wymyślił jeden z widzów. Zasubskrybuj ten kanał, pamiętaj o tym, szary przycisk subskrybuj i możemy tak naprawdę zacząć. Jeszcze sobie zakręciłem kołem fortuny i powiem wam wszystko, o co chodzi. Dzisiaj, jeżeli po prostu dotknę kolor, to jedna osoba z was po prostu dodam do znajomych, więc piszcie niki w komentarzach, więc jeden taki wybryk, no to po prostu jedna osoba. Ale od następnego odcinka będzie inaczej. Jak? Już wyjaśniam. Że mogę dotykać tylko jeden kolor. Jak pamiętacie, było coś takiego, że nie mogę dotykać tego koloru i mogę na przykład wszystkie, że na przykład był niebieski, to musiałem omijać niebieski, a po wszystkich mogłem chodzić. A teraz będzie polegać to na tym, że na przykład mogę dotykać tylko niebieski, a innych już nie mogę. Tylko jest mały problem, że często parkoury, które są właśnie takie rainbowowe, nie są przystosowane do właśnie mojego nowego trybu tych odcinków. Bo na przykład tutaj, jak będziemy dotykać tylko niebieski, to jak mam tam przejść dalej? No nie da się po prostu, bym musiał po prostu skoczyć na czarny, a potem na niebieski. Więc z prośbą o pomoc przechodzę do was. Jeżeli chcecie, to możecie zbudować parkour. Na przykład, jeżeli dotykać będę tylko czerwony, no to musicie zrobić taki parkour, żeby dało się przeskakiwać na czerwony, albo żeby to było bardzo trudne. Takiego czegoś nie może być, bo na przykład jeżeli będę chciał przechodzić czerwony, no to nie ma czerwonego, więc po prostu to się wyklucza. Więc będę wam mówić w każdym odcinku, jaki będzie następny kolor. Więc w następnym odcinku będzie to żółty kolor, czyli będę mógł dotykać tylko wyłącznie kolor żółty. Uprzedzam, że nie chodzi mi o żółte parkoury, że będą całe żółtych, tylko po prostu takie pomieszane, że na przykład tutaj będą różne niebieskie, różne zielone kolory, a ja będę musiał omijać te kolory i być tylko na żółtych. O to mi chodzi. I jeżeli chcecie zrobić parkour, nazwijcie go Mikalo Zolty i wtedy w następnym odcinku będę tak wyszukiwać te właśnie parkoury. Mam nadzieję, że wasze parkoury wyjdą super. A my zaczynamy z dzisiejszym odcinkiem, czyli nie mogę dotykać koloru czerwonego, no czyli taka stara seryjka, a od następnego odcinka będzie takie coś, że po prostu mogę dotykać tylko jeden kolor i będzie na tym polegać cała seria. Ale dzisiaj tak po prostu, tak żeby sobie przypomnieć stare czasy, to dzisiaj po prostu odcinek z starego typu tej serii, czyli nie mogę dotykać czerwonego koloru. No więc zobaczymy, jak nam się to uda. Mam nadzieję, że jednak no, uda się i będzie spoko. No, znaczy na pewno kilka razy oczywiście dotknę ten czerwony, ale postaram się, żeby do tego nie doszło. Jak do tego doszło, nie wiem, <laughs> ale mi się przypomniała ta piosenka. O, i tu mam już problem, bo tutaj, aha, to na biały bym musiał. O, dobrze, ledwo, ale się udało. Najważniejsze tutaj na biały, pięknie. I tutaj, dobra, spoko. Dlatego właśnie problem z tą serią będzie, tą nową, no bo nie każdy parkour będzie przystosowany do tego typu serii, więc bardzo was proszę o pomoc, żebyście robili właśnie tak, że mogę dotykać tylko żółty kolor i będzie naprawdę superowo. A my lecimy dalej, mamy jakieś pokemonki, ciach, ciach, ciach. Jezu, zapomniałem o tym, że na tej serii muszę się skupić, bo nie mogę skakać po czerwonym, co nie? Więc no, jeżeli czasami dotknę, no to piszcie w komentarzu minutę odcinka, żebym wiedział i najwyżej tego, i najwyżej się ogarnie. A my lecimy, ciach, ciach, tu mamy czarne, tu mamy ułatwione. Gdzie teraz? Chyba teraz tutaj mi się wydaje. Chyba tak, o, możemy tutaj, pięknie, możemy takie fajniutkie trampolinki, ciuk, ło, ale fajne to, ciach. Tutaj sobie uważamy, o nie, no aha, mam już całe czerwone, ale oszustwo, a poza tym to tutaj, kurczę, no nie mam klucza. Więc mamy przekichane, nie wiem, gdzie był ten niebieski klucz, a poza tym dotknąłem czerwonego klocka tutaj, więc no niestety otrzymujecie. I inna osoba z was dodam po prostu na mikalo26 do znajomych, jakby co, więc piszcie niczki. A my lecimy z kolejnym tęczowym parkurkiem. Zobaczymy, jak tu będzie, jak tu będzie. Czy tutaj coś było? Chyba tu nic nie było. A nie, jednak było, bo tam jest czerwony. Dobra, to lecimy. O, żebym tylko nie dotknął tego czerwonego, bo tutaj będzie niedobrze. Tutaj tak, pięknie, pięknie. Teraz gdzie tutaj mamy drabinkę? I tu mamy chyba kluczyk. Chyba gdzieś tu był, chyba tutaj, w tym miejscu. O kurczę, tam jest klucz chyba, nie? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. <laughs> Groźnie, groźnie. O, mam czerwony, co jest? Aha, bo są te takie no, armatki. Ja cię kręcę. Dobra, jeszcze raz. Halo, no weź się, halo. No weź się ten czerwony. Ej, no co jest? Ej, no co to za oszustwo? Zginąłem i dopiero mi zaliczyło, że mam czerwony klucz. Jakie oszukaństwo, no jejo. Możesz wziąć ten klucz? No błagam. No proszę. Weź się, no. No jak mam przejść ten parkour, kiedy takie coś się dzieje? Dobra, nie komentuję tego, okej? I tutaj właśnie, z czego co pamiętam, tu właśnie jest spadek na dół i tu się chyba idzie. Okej, mamy kryształ. I lecimy, lecimy, nie dotykamy czerwonego, jak wiecie. Ciach, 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 ciuch. Okej, na fioletowy. O, na przykład tutaj też są lawy. Nie dopuszczę do tego, żeby właśnie trzeba było skakać po lawie, bo jak będzie trzeba skakać, to będzie tak średnio, co nie? O, teraz tutaj na fioletowy, teraz tutaj na żółty, omijamy czerwony, chłop, na fioletowy, na żółty, pięknie, hop, hop, pięknie, hop, hop, dobrze, tutaj ciach, pięknie, tutaj, to jest takie skomplikowane.
O kurczę, było blisko, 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 żebym spadnął. Okej, tu mamy czerwoną końcówkę loda, musimy tak to wskakiwać, pięknie będzie, ciach, ciach, oho, świetnie nam idzie. Jak na razie chyba ani razu nie dotknąłem czerwonego koloru, więc jak na razie dobra forma. Ale zobaczymy później, co będzie z dotykaniem tylko żółtego koloru, to potem będzie może problem. Nie wiem, kiedy będzie następny odcinek właśnie z tego. Ej, tu jest czerwony, tu jest czerwony, tu jest czerwony, aha, Jezu, ale ja się patrzę, ojoj, ojoj. Dobra, wychodzimy, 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 bo bym musiał skoczyć na tamten czerwony <laughs> i byłby problem. I w sumie tak zginąłem, bo po prostu, nie wiem, przestraszyłem się jakoś. Jesteśmy na czerwonym, ale jesteśmy na starcie, więc to się nie liczy, jak pamiętacie. Jak ktoś nie pamięta zasad tych dotykań, no to po prostu start, meta, kryształ się nie liczą oczywiście. To chyba wiecie już teraz, no więc no. I my lecimy, ogarnijmy to, ogarnijmy to, dobra, to mamy już tego, szukamy kluczyka, musimy znaleźć klucz, bo klucz jest bardzo ważny, no żebyśmy go po prostu znaleźli, tak? Oho, tu omijamy, ciach, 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 szukamy kluczyk, pan kluczyk, gdzie ty jesteś? Kluczyk, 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 kluczyk. Aha, potrzebuję niebieskiego kluczyka, tu go nie mogę znaleźć, oj, oj, niedobrze, niedobrze. Kluczyk, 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 dobra, tu nie ma, dobra, czyli jednak tamta wnęka była prawidłowa, bo musimy teraz tutaj tak, o, pięknie i o, pięknie. Lecimy tutaj szukać kluczyczka, kluczyk, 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 pan kluczyk, o, kryształ kinetyczny, spoko. No, gdzie jest klucz niebieski, no? Halo, proszę pana, o, jest niebieski klucz, jak mamy i lecimy. Teraz się tam wrócić, o, tutaj. Tam musimy tu, nie. Musimy tak po prostu, hop, hopa i hop, hopa i hop, i hopa i tutaj lecimy sobie do tej bramy niebieskiej. To nie było tutaj, tylko to było tutaj. Tutaj, dobra. Jak teraz zginę, to się wkurzę, okej. Nie mogę tykać czerwonego, więc wszystko inne mogę. O, tu mamy na czerwonym tego. Spróbujmy tylko na kryształku. O, właśnie, na kryształku. Bo to się tak liczy. I lecimy, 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 dobra, tu nie ma czerwonego, o, tu są 100, ale omijemy sobie i pach, nie ma już czerwonego tutaj w naszej tego. O nie, lama czerwona, niedobrze, niedobrze, ale mamy biały, no to spoko. O, taki poziom jest spoko, bo tutaj mogę się tak wybronić, to jest bardzo... Aha, przecież to jest <laughs> żółty, dobra. Nie, mamy czerwony nie dotykać, więc no. O, tu, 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 tyk, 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 tu mamy zielony. Mamy niebieskie skoczki, tam na końcu czerwony. Jest kluczyk, kurczę, dobra, niech będzie, dotknę, żeby jedna osoba albo dwie, nie wiem ile już razy dotknąłem ten czerwony klucz. No ale jedna osoba albo dwie osoby mogą... Ej, ja się cofnąłem, tam miałem iść, a gdzie ja poszedłem? Jezu, jaki cymbał. Tu się chyba szło, nie? Chyba tutaj, ja cię. Dobra, nie skomentuję siebie.
I to, aha, no to spoko. Kolejny czerwony, świetnie, po prostu już dwa albo trzy razy trzy osoby mogę dodać, więc lecimy do góry. Ciach, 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 ciach. Pięknie, pięknie. No nie, tu jest czerwony. No dobra, nie wiem. Dobra, niech wam będzie. <laughs> Niech wam będzie, będę miły dzisiaj. I dużo osób z was dodam. Okej, to omijam ten czerwony, bo się da, więc trzeba korzystać. O, mamy kryształ kinetyczny, to sobie go podniesiemy. O, piąteczka leciała. Kozaczko. Ciach, ciach, omijam ten czerwony. O, ominięty. No nie, no co jest? No i kolejny raz muszę dotykać. Właśnie takiego czegoś nie możecie robić, bo po prostu no, nie da się wybronić. No jakby chodzi w tym dotykaniu żółtego tylko, no, że muszę się jakoś wybronić, co nie? A tutaj jakby był żółty, w sensie jakby tu był inny kolor niż żółty, no to po prostu bym nie miał co zrobić, tak? No, co miałbym zrobić, nie? Jakby nie da się wybronić. A gdyby był jakiś ciężki skok, no to może wtedy bym się wybronił, co nie? Aha, bo ja dotknąłem, dobra, dotknąłem, więc kolejny raz, kolejne dodawanko. I tu jest czerwony, no po prostu was chyba, no chyba tego autora mapy. No jeszcze klucza nie miałem, no. Dobra, nie skomentuję tego. <laughs> Nie wiem, ile razy muszę was dodać, napiszcie w komentarzu. A ja wam dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia, zależy kiedy to oglądacie. No i do kolejnych odcinków, więc papatki.